Kandydaci Tarnobrzeskiego Porozumienia Prawicy do Rady Miasta okręg numer dwa. Maria Godek.
Chciałabym utworzyć park dla rodziców z małymi dziećmi. Bezpieczne dojścia do lasu Zwierzyńca od strony osiedli Serbinów, Dzików, ścieżki rowerowe, pobocza, chodniki. Wykorzystać wszystkie możliwe miejsca na bezpieczne parkingi.
Mirosław Holuk.
Głównymi obszarami moich działań będzie sport i edukacja. Mieszkam na Przywiślu, a pracuję na Dzikowie. Na Dzikowie niezbędne jest przedszkole i nowe parkingi, a na Przywiślu nowe chodniki i lepsze oświetlenie. Będę dbał o rozwój i godne warunki pracy w oświacie.
Jerzy Lech.
Stwórzmy nowy wizerunek Tarnobrzega, miasta nowoczesnego, przyjaznego młodym ludziom. Zadbajmy wspólnie o własne bezpieczeństwo poprzez propagowanie idei obrony cywilnej.
Konrad Podpora.
Pracuję w tarnobrzeskim szpitalu ponad czterdzieści lat. Ustawa o komercjalizacji szpitala nie jest precyzyjna wystarczająco, dlatego sądzę, że unikanie zabierania głosu w tej akurat sprawie może być bardzo niekorzystne dla społeczności tarnobrzeskiej. Pamiętając o szpitalu, należy oczywiście pamiętać również i o tak zwanej otwartej, która leży w zakresie kompetencji samorządu tarnobrzeskiego i jest nie mniej ważna niż ochrona zdrowia, tak zwana zamknięta, czyli szpital.
Władysław Sirota.
Będę rozprowadzał prasę katolicką oraz pomagał potrzebującym w ciężkiej sytuacji materialnej, a także zabiegał o poprawę jakości wody pitnej dla mieszkańców Tarnobrzega.
Małgorzata Stec.
Chciałabym zająć się przede wszystkim potrzebami ludzi starszych, emerytów, rencistów, którzy budowali nasz Tarnobrzeg, a o których w tej chwili nie zawsze pamiętamy. Chciałabym, żebyście Państwo zwracali się do mnie ze swoimi problemami. Chciałabym również wspomagać wolontariat, szerzyć ideę wolontariatu wśród młodych ludzi.
Jacek Urbaniak.
Tarnobrzeg jest miastem, w którym się wychowałem. Tu urodziły się moje dzieci, tu mieszkam, pracuję zawodowo i społecznie. Uważam, że przyszedł czas, że teraz ja coś mogę zrobić dla Tarnobrzega.
Sławomir Wiatrowski.
Chciałbym przede wszystkim zadbać o interesy osób niepełnosprawnych oraz wyrównywanie ich szans w każdej dziedzinie życia. Upowszechniać sport, rekreację wśród dzieci, młodzieży, dorosłych, ze szczególnym uwzględnieniem osób niepełnosprawnych.
Wincenty Wołkowicz.
Rozwiązywanie problemów to najczęściej szukanie odpowiednich funduszy. Dlatego musimy o tym pamiętać przy tworzeniu budżetu, którego pieniądze powinny być dzielone sprawiedliwie, zgodnie z prawem, pomiędzy wszystkie osiedla miasta.
Tadeusz Zych.
Mam zamiar zająć się Sprawami ochrony zdrowia, ochrony środowiska. Marzą mi się szczepienia przeciwko pneumokokom dla noworodków oraz dla ludzi po sześćdziesiątym piątym roku życia, szczepienia przeciw grypie.
Kandydaci Tarnobrzeskiego Porozumienia Prawicy do Rady Miasta okręg numer dwa.